Ja wiążę duże nadzieje z tą komisją, bo uważam, że jej podstawowym zadaniem jest pokazanie skali tego procederu. Procederu, który polegał właśnie na używaniu nielegalnych narzędzi, takich jak system Pegasus, do tak naprawdę podsłuchiwania bez żadnych prawnych i faktycznych podstaw, tylko po to, żeby szeroko zarzucać sieci, bo a nuż coś wpadnie.
Dzień dobry, witam Państwa we wtorek. Ja się nazywam Jan Złotorowicz i to jest mój raport. No, po wczorajszej mocno pesymistycznej wizycie, że się tak wyrażę, na froncie ukraińskim i analizie tego, co tam się dzieje, zmieniamy nomen omen front, przenosimy się na pole warszawskiej walki o prezydenturę. Moim, ale wszystkim Państwa gościem Magdalena Biejat, wicemarszałkini Senatu i kandydatka Lewicy i Ruchów Miejskich w wyborach prezydenckich. Dzień dobry, witamy w raporcie.
Dzień dobry.
Ale chciałbym zacząć jednak najpierw chwilę od ogólnopolskiej polityki, bo wiele wskazuje na to, że koalicja, która popiera rząd Donalda Tuska, wzbogaci się o jedną szablę w Sejmie. Dobrze zakładam, że pani Monika Pawłowska przystąpi do któregoś z klubów koalicyjnych?
Na pewno nie będzie to klub Lewicy, bo pani Pawłowska dostała się do Sejmu w zeszłej kadencji z list Lewicy i niestety w sposób zaskakujący nie tylko dla nas, ale przede wszystkim dla jej wyborców zmieniła barwy, jak państwo wiedzą, w trakcie kampanii. Przystąpiła na, skończyła ostatecznie kadencję w klubie PiSu. I cóż, nie wiem, jakie będą losy pani Pawłowskiej. Jestem pewna, że się odnajdzie, bo to można o niej chyba na pewno powiedzieć. I jestem przekonana, że, że tak, że ten mandat przyjmie.
No i co mogą nas czekać ciekawe sceny w Sejmie, no bo Prawo i Sprawiedliwość cały czas upiera się, że to miejsce powinno przynależeć panu Kamińskiemu.
Tak, ale mam wrażenie, że Prawo i Sprawiedliwość coraz mniej zażarcie broni pana Kamińskiego. Pewnie wiele wspólnego ma z tym, mają z tym plotki, które krążą dotyczące tego, że pan Kamiński nie stronił od używania narzędzi, które miał do podsłuchiwania nie tylko swoich przeciwników politycznych, ale również kolegów z sejmowych ław. Więc, więc myślę, że ta obrona tego pustego fotela nie będzie jakaś dramatyczna i że pani Pawłowska po prostu raczej spokojnie do tego Sejmu dotrze, zasiądzie na zwolnionym miejscu i, i będzie mogła podjąć pracę.
Wśród posłów Prawa i Sprawiedliwości pewnie miejsca długo nie zagrzeje. Będziemy się przyglądać temu, gdzie usiądzie w ostateczności. No nie będziemy dzisiaj zgadywać, chociaż różne plotki, chociaż różne plotki krążą na ten temat, ale
Nie, nie chcę zgadywać, bo gdyby mi kazano zgadywać w dwa tysiące dziewiętnastym, to bym nie zgadła, więc już nie będę nawet próbować.
zostawmy to, jak, jak mówi stare dobre przysłowie, czas pokaże. Natomiast właśnie, yy, zajęte zostanie miejsce przez yy, pana Kamińskiego, no ale on w Sejmie będzie się musiał tak czy inaczej prędzej czy później pojawić, no bo będzie zeznawał przed komisją śledczą do spraw Pegasusa. <clears throat> Tu gościem yy, Kamili była pani przewodnicząca Sroka dzisiaj. No oboje też zakładam, że śledziliśmy wczoraj pierwsze posiedzenie komisji. Tam co prawda miało być tak czysto porządkowo, jacy świadkowie, w jakiej kolejności, no ale już pierwsze bomby spadły. No długa bardzo lista potencjalnych podsłuchiwanych.
Tak, tak. I myślę, że ta lista będzie się wydłużać. Wiemy, że Kupiono bardzo dużo licencji, te liczby idą w tysiące. To oczywiście nie oznacza, że dokładnie tyle samo było osób podsłuchiwanych. Natomiast no, dla mnie, ja wiążę duże nadzieje z tą komisją, bo uważam, że jej podstawowym zadaniem jest pokazanie skali tego procederu. Procederu, który polegał właśnie na używaniu nielegalnych narzędzi, takich jak system Pegasus, do tak naprawdę podsłuchiwania bez żadnych prawnych i faktycznych podstaw, tylko po to, żeby szeroko zarzucać sieci, bo a nuż coś wpadnie. I to tak nie może wyglądać w demokratycznym państwie prawa, że wystarczy nawet nie podpaść, no bo nie wiem, myślę, że duża część ludzi, którzy na tej liście się znaleźli, pewnie nawet nikomu nie podpadła, ale mogła znaleźć się w kręgu zainteresowań Prawa i Sprawiedliwości. Może to byli na przykład ludzie, którzy organizowali protesty przeciwko władzy, może to byli przedstawiciele środowisk walczących o ochronę przyrody. Wiadomo, że w lasach państwowych działy się różne rzeczy za Prawa i Sprawiedliwości. Więc dla mnie najważniejsze jest to, żeby ta komisja pokazała skalę nadużyć, żebyśmy nie koncentrowali się tylko na politykach. To samo w sobie już jest oczywiście wystarczającym zarzutem, ale żeby pokazać, w którą stronę to szło, jeśli chodzi o też inne grupy społeczne, o dziennikarzy, o społeczników. I żeby na końcu tych prac było nie tylko wskazanie winnych i pociągnięcie ich do odpowiedzialności, ale również zmiany w prawie. Bo o tym Lewica mówi już od dłuższego czasu. Mamy iluzoryczną kontrolę nad służbami, nad podsłuchami. Przyznają to również ostatnio w wywiadach sędziowie, że kiedy wydają zgody, to właściwie nie mają faktycznie możliwości sprawdzenia, na ile ten wniosek o wydanie zgody na inwigilację jest zasadny. I to wreszcie musimy zmienić. Po to, żeby już żadna władza nie mogła tak lekką ręką po prostu zakładać nam podsłuchów, kiedy im się podoba.
I to może być też o tyle problematyczne dla prac tej komisji, bo jeśli dobrze rozumiem, no wiele z tych, znaczy premier Donald Tusk w ogóle mówił o tym w kategoriach, e, użył takiego sformułowania, że te podsłuchy były legalne i nielegalne. Czyli zakładam, że jest jakieś przynajmniej podejrzenie, że część z tych podsłuchów stosowana była bez wiedzy i zgody sądów. Natomiast pewnie zapewne spora część, jeśli nie większość, albo i e, były stosowane jednak za zgodą sądu. I często słyszę taki argument, a komisja śledcza sejmowa no nie powinna oceniać pracy niezawisłego sądu. No skoro sąd wydał zgodę, no to w czym problem?
No właśnie, to jest ten problem z prawem, który mamy i moim zdaniem oczywiście to jest prawda, mamy rozdział władzy sądowniczej od władzy wykonawczej i władzy ustawodawczej, jaką reprezentuje Sejm. Tak to powinno wyglądać. Natomiast tutaj nie tyle chodzi o recenzowanie sądów, moim zdaniem, tylko o pokazanie ogromnej luki w prawie. Bo sąd ostatecznie pracuje na podstawie tych, tego prawa, które uchwalamy w Sejmie i w Senacie. I, I dlatego tak bardzo za każdym razem, kiedy rozmawiam w mediach o Komisji Pegasusa, o tej sprawie, mówię również o tych koniecznych zmianach w prawie. Bo naprawdę to nie jest tylko problem Prawa i Sprawiedliwości, choć oczywiście jak w wielu innych przypadkach Prawo i Sprawiedliwość posunęło do absolutnego, absolutnego ekstremum nadużywanie możliwości, które mieli.
Ale znowu, niestety mamy prawo ułożone tak, że jest bardzo łatwo nadużywać y, tych możliwości podsłuchiwania obywateli. One powinny być lepiej regulowane i lepiej kontrolowane, bo też dzisiaj y, możliwości w ogóle podsłuchiwania nas i śledzenia nas przez te urządzenia, które cały czas przy sobie mamy, nieporównanie się zwiększyły w stosunku do jeszcze nawet dziesięciu lat temu. Więc tutaj naprawdę trzeba to prawo dostosować do nowych realiów i sprawić, żeby rzeczywiście obywatele byli chronieni przed nadużyciami.
Innymi słowy, żebyśmy mogli bezpiecznie korzystać z naszych telefonów.
Oczywiście, żebyśmy nie musieli się bać, że po prostu jeśli zaczniemy robić coś, co, do czego mamy prawo jako obywatele, krytykować władzę, protestować przeciwko jakimś posunięciom, żeby się nie bać, że zaraz tutaj zostanie zainstalowany jakiś podsłuch albo w jakikolwiek inny sposób będziemy śledzeni z wykorzystaniem właśnie nowych technologii bez kompletnie żadnego nadzoru i uzasadnienia.
No pani teraz e, siłą rzeczy będzie musiała w zasadzie dzień w dzień atakować władzę e, w stolicy, e, walczyć z władzami stolicy. Już e, Rafał Trzaskowski odniósł się do ostatniego, pierwszego takiego dużego pani pomysłu, te jedenaście miliardów. Już stwierdził, że to zdystansował się bardzo silnie.
Mhm.
To jeśli państwu ktokolwiek to umknęło, to może od tego w ogóle zaczniemy. Jakby o co chodzi? Jeśli, znaczy ja rozumiem, ale jakby pani naszym widzom wytłumaczyła, jakby skąd te, skąd te jedenaście miliardów dla Warszawy?
Tak, oczywiście. jedenaście miliardów to jest kwota wyliczona przez sam ratusz. To jest kwota, która, której ubytek w budżecie miasta przez lata wprowadzania reform podatkowych przez Prawo i Sprawiedliwość, które spowodowały zmniejszenie wpływów z, z P I T u do miasta, bo budżet miasta każdego, każdej gminy częściowo finansuje się również z części wpływów z podatku P I T. I, i myśmy mówili o tym, mówiłam o tym na konferencji prasowej w zeszły piątek, że ten efekt uboczny głodzenia dużych miast był miły PiSowi. Prawo i Sprawiedliwość wiadomo było, że było na ścieżce wojennej z dużymi miastami, z dużymi samorządami. Nie wspierało ich tak mocno jak, jak inne samorządy. I że moim zdaniem, i apelowałam o to do pana premiera Tuska, te jedenaście miliardów powinno zostać w Warszawie zwrócone. Żebyśmy, żeby państwo też rozumieli skalę, te jedenaście miliardów to jest niemal połowa budżetu Warszawy na zeszły rok. To są naprawdę bardzo duże pieniądze, które naprawdę jest co z nimi zrobić w Warszawie. I uważam, że i wezwałam też innych kandydatów na prezydenta Warszawy do tego, żeby ten postulat poparli. Na razie niestety słyszę samo dystansowanie się.
No i znaczy jeden z tych kandydatów już się, się odniósł.
Trochę liczę.
Mnie dziwi takie stawianie sprawy.
Tak.
Partia Razem chyba chce się zdystansować do rządu. No to powiedział nie tylko kandydat, ale obecny. No i raczej prawie na pewno przyszły prezydent Warszawy.
Mnie dziwi z kolei takie postawienie sprawy przez pana prezydenta Trzaskowskiego, bo przypominam, że ten postulat zwrócenia tych pieniędzy miastu miał wśród swoich postulatów programowych pan minister Domański, obecny minister finansów, więc Nie rozumiem, nie rozumiem tego problemu. Ja też zwracam uwagę, że, że zupełnie otwarcie i uczciwie powiedziałam, że proszę pana premiera, żeby się nad tym pochylił. Nie rozumiem tutaj problemu. Myślę, że dobrze by było, gdyby zarówno pan prezydent Trzaskowski, jak i inni kandydaci byli gotowi ten, to, ten postulat poprzeć, bo to jest postulat, który sam ratusz wielokrotnie podnosił, więc naprawdę nie rozumiem kontrowersji w tej sprawie. A wydaje mi się, że to jest ważne, bo kiedy mówimy o Warszawie, o jej wizji, o, o rozwoju miasta, no to pytają pytania o fundusze. I pomijając fakt, że Warszawa w ogóle ma bardzo dużo środków, w tym roku dwadzieścia siedem miliardów jest w tym budżecie, to jest więcej niż w niektórych małych państwach Unii Europejskiej, jeśli chodzi o budżet całego kraju. No ale to jest też miasto o dużych perspektywach, o dużych potrzebach i te pieniądze powinny się znaleźć, te, które stąd zniknęły.
Jak patrzę na to, to samo odnoszę czasem takie wrażenie, że na co po niektórych jakby w dobrym tonie i okej było upominanie się o jedenaście miliardów od rządu Mateusza Morawieckiego, no ale już o upominanie się o jedenaście miliardów od rządu Donalda Tuska nie jest. I ja nie chcę, żeby to zabrzmiało super złośliwie, bo jakby widzę też tę logikę. No jest, jest jednak koalicja dosyć chwiejna, złożona z wielu różnych e, formacji, no, która jakby przejęła władzę e, po ośmiu latach rządów Prawa i Sprawiedliwości, jakby boryka się z wieloma wyzwaniami, wieloma problemami.
Oczywiście.
I każdy, każde pójście jakby naprzeciw będzie wsadzaniem kija w szprychy i każdy będzie teraz wskazywany jako hamulcowy rozwojów i hamulcowy dla tej koalicji.
Cóż, ja mogę powiedzieć tylko tyle. Uważam, że ten rząd ma, i absolutnie się zgadzam, ma przed sobą wielkie wyzwania. I to są trudne wyzwania. I ja w wielu tych sprawach kibicuję i wspieram. Zarówno jeśli chodzi o działania pana ministra Bodnara i jego ekipy w Ministerstwie Sprawiedliwości, jak i o działania pana ministra Wieczorka w Ministerstwie Nauki, czy pani minister Nowackiej w Ministerstwie Edukacji. Zresztą widziałyśmy się ostatnio w Senacie na szczycie dotyczącym zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży, który współorganizowałam z Akcją Uczniowską. Natomiast uważam też, że dbanie o to, żeby ten rząd szedł do przodu i robił rzeczy, nie może być wymówką do tego, żeby przemilczać sprawy, które są dla ludzi ważne, bo to będzie działało kontrskutecznie. To znaczy faktem jest również, że ta koalicja składa się z różnych partii. Mamy różne postulaty. Najlepiej to na, na pewno widać na przykładzie praw kobiet i prawa do aborcji. I to nie jest, przykro mi, ale nie, bez względu na uczucia pana Hołowni czy pana premiera Kosiniaka-Kamysza, nie będę milczeć na temat tego, że prawo do aborcji mu, musi zostać wreszcie wprowadzone i że musimy się za nim, nim zająć w parlamencie. I jeśli, i uważam, że to jest na przykład moja odpowiedzialność jako posłanki, przepraszam, senatorki Lewicy, jako przedstawicielki też tych ludzi, którzy na nas głosowali, żeby się o te sprawy upominać. Więc, więc po prostu ja to odbieram jako próbę trochę zamykania ust ludziom, którzy no, domagają się słusznie o, o swoje prawa i o swoje, swoje tematy.
I tyle chyba mogę powiedzieć na ten temat.
Znaczy, na, na pewno też yy, pojawi się taka wątpliwość, po co w ogóle startować w wyborach w Warszawie, skoro właśnie jest tu silny kandydat Rafał Trzaskowski, który cieszy się olbrzymim poparciem, który jest reprezentantem koalicji piętnastego października, czy też trzynastego grudnia, w zależności kto jak na to popatrzy.
Mhm. Tak.
No i ma duże, zresztą mamy dzisiaj najświeższy sondaż, czterdzieści dziewięć i sześć procent yy, chciałoby, że uważa, że Rafał Trzaskowski najlepiej sprawiłby się. Tak by było pytanie, kto byłby najlepszym prezydentem.
Mhm.
Tobiasz Bocheński, kandydat PiSu, dziewięć i sześć procent ankietowanych, Magdalena Biejat cztery i sześć procent. Zdążyła Rzeczpospolita, tu naprawdę szacun, jeszcze uwzględnić najnowszego kandydata, czyli Przemysława Wiplera, trzy i sześć procent badanych. No to, no, znaczy to, że Trzaskowski ma silne poparcie, to, to wiadomo, to nie jest żadne zdziwienie.
Mhm.
Te niecałe pięć, cztery i sześć procent pani na start to jest dużo, mało, to jest po, po, po dobry start, czy, czy poniżej oczekiwań?
To jest jakiś start, to jest jakiś start. Natomiast ja też myślę, że ta kampania, choć krótka, będzie bardzo intensywna i wiele się w jej, jej czasie może stać. Pamiętajmy też, że tutaj w Warszawie jeszcze nie wszyscy do końca weszli w te tryby kampanijne. Jeszcze nie wszyscy wiedzą, że te wybory ruszają. A ja, zarówno Lewica jest w Warszawie silna, jak i ja osobiście mogę się pochwalić bardzo dobrymi wynikami w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Zdobyłam prawie dwadzieścia tysięcy głosów z czwartego miejsca do Sejmu. W zeszłym roku do Senatu już ponad dwieście tysięcy głosów. I odbiór wśród moich wyborców na informację o moim starcie jest entuzjastyczny. I, I mamy takie poczucie, że jeśli pan pyta też, o czym są te wybory, o co chodzi w tych wyborach w Warszawie, to chodzi o to, żeby pokazać też progresywną wizję tego miasta, taką wizję miasta, które się idzie dalej niż tylko jedna kadencja. O to chcemy zawalczyć. Chcemy pokazać, że miasto może się rozwijać jeszcze lepiej, w sposób bardziej zrównoważony, w sposób, w którym będzie bardziej skupiony też na dobrostanie mieszkańców, którym dzisiaj żyje się bardzo często ciężko, na przykład ze względu na ceny mieszkań, czy na nierównomierny dostęp do części usług, jak edukacja. I to jest dla nas dzisiaj najważniejsze. Wprowadzić też silny, progresywny głos do Rady Miasta. O tym też bardzo dużo osób mówi. Brakuje nam tego głosu, brakuje nam jakiegoś włożenia trochę, wpuszczenia trochę świeżego powietrza do Rady Miasta zdominowanej przez duopol między Prawem i Sprawiedliwością a Platformą Obywatelską. To jest po prostu też zwyczajnie dla demokracji dobre, kiedy, kiedy taki głos się też pojawia i kiedy jest większa przestrzeń do dialogu, do negocjowania różnych wizji Warszawy.
No, wiadomo, że Platforma, ale też i Prawo i Sprawiedliwość mają no, swój twardy elektorat. No, w Warszawie Platforma ma go zresztą bardzo, bardzo dużo, o czym się pewnie przekonamy w nadchodzących wyborach. Jacy wyborcy są, bo tu chociażby choćby w tym sondażu, no zawsze są, no ale to zawsze robi wrażenie, dwadzieścia cztery i cztery procent ciągle nie ma zdania. Jakby jakich wyborców Lewica chciałaby przyciągnąć do siebie w tych wyborach?
Chcemy, my chcemy mówić do tych wyborców, których dzisiaj w Warszawie nie stać na mieszkanie. Nie tylko na kupienie mieszkania, ale również na wynajem. A więc to są młodzi ludzie, to są ludzie, którzy założyli rodzinę albo myślą o założeniu rodziny, to są rodziny z dziećmi. To są pracownicy samorządu. Dzisiaj to jest ogromna grupa ludzi, którzy zostali pominięci na razie przez... Budżetówka dostała podwyżki, ale nie, ta, nie ci pracownicy urzędów samorządowych. To są ludzie, którzy dzisiaj zarabiają zdecydowanie za mało. I chcemy, chcemy mówić też o samorządzie jako o dobrym pracodawcy, takim, który dba o swoich pracowników, który, który ich godnie wynagradza i dba o dobre warunki pracy. Też dlatego, że to się dobrze odbije potem na jakości usług. Mówimy o pracownikach bibliotek, domów kultury, miejskich teatrów czy pomocy społecznej. Można by mnożyć przykłady. Wreszcie chcemy mówić do tych wszystkich, dla których ważna jest dobra, przyjazna przestrzeń. Taka przestrzeń, która jest zielona, w której wszyscy czujemy się dobrze, w której nie musimy się bać jako rodzice puścić rękę dziecka na chodniku, bo zaraz nam wpadnie pod samochód na zbyt krótkim zielonym świetle. I wydaje mi się, jestem przekonana, że, że, to jest, że to jest wśród tej grupy dwudziestu kilku procent wyborców są tacy, którzy, do których te, te nasze propozycje, nasza wizja trafi. Będziemy teraz pokazywać kolejne pomysły, kolejne, w każdym tygodniu będziemy pokazywać kolejne pomysły na Warszawę, w którym kierunku byśmy chcieli, żeby to miasto się rozwijało. I, i jestem naprawdę bardzo podekscytowana tą kampanią, bardzo się na nią cieszę.
Wiadomo, jak walka toczy się o prezydenturę, no to przede wszystkim trzeba ją toczyć z urzędującym prezydentem, który zresztą, no powtórzmy, no po tych sondażach no ma spore szanse nim ciągle pozostać. No ale tak w, w praktyce będzie też sporo walki o to, kto będzie na drugim miejscu tego wyścigu. Bo pierwsze wydaje się być w miarę bezpieczne dla tego kandydata. No więc tu ma pani dwóch kontrkandydatów, Tobiasz Bocheński i Przemysław Wipler. Już wiem, że chociażby Rafał Trzaskowski było to pytanie, więc ja nie mogę się powstrzymać. Który z nich jest groźniejszy dla pani?
Żaden moim zdaniem nie jest specjalnie groźny. Zobaczymy, co do Przemysław Wipler jeszcze de facto nie zaczął kampanii. Natomiast, natomiast nie jest on specjalnie kojarzony z Warszawą. Nie sądzę, żeby był dla warszawiaków osobą, która jest dla nich jakoś bardzo ważna. Natomiast pan Bocheński moim zdaniem jest uosobieniem podejścia Prawa i Sprawiedliwości do wyborów samorządowych w dużych miastach. To znaczy, to znaczy podejściem takim, że oddaje je walkowerem. Bo pan Bocheński no, na razie udowadnia tylko tyle, że z Warszawy za bardzo nie zna, że nie ma na nią pomysłu.
I ja jestem naprawdę daleka od wypominania komukolwiek, ile mieszka w Warszawie, czy to się urodził, czy nie, bo to jest miasto, miasto słoików, miasto ludzi, którzy tu przyjechali z innych miast i, i bardzo dobrze. I ja jestem dumna z tego, że Warszawa jest takim miastem. Natomiast uważam, że jeżeli ktoś kandyduje na prezydenta, to dobrze by było jednak tego miasta, stolicy, to jednak dobrze by było wiedzieć, na czym to miasto, jak to miasto funkcjonuje, jakie są jego zalety, jakie są jego bolączki, żeby móc na nie odpowiadać potem.
No dobra, no to czekamy w takim razie na rozwój tej e, kampanii. Magdalena Biejat, wicemarszałkini Senatu i kandydatka Lewicy i Ruchów Miejskich w wyborach samorządowych na prezydenta Warszawy, była moim Państwa gościem.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za wizytę w studiu.